Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon 5, pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Jesień, Pora burzowa, seria 308. Zaczniemy sobie od wyzwania fotograficznego, ale to, o czym chciał wspomnieć na samym początku, to co jest najważniejsze i to, czego nie zauważyłem na samym początku, że wraz ze startem serii 308 dostaniemy wreszcie nowy tryb gry. I tym razem jest to, z tego co zrozumiałem, coś jakby hide and seek, czyli zabawa w chowanego. No może być to ciekawe. A tymczasem przejdźmy do zadania fotograficznego, czyli musimy sfotografować Forda Focusa
Welcome back, Loco.
w lokalizacji tam, gdzie mamy zadanie online, Horizon Tour dokładnie. Ok. Teraz zaliczymy sobie zadanie dzienne. W tym celu przeniesiemy się na autostradę. Musimy 5 samochodów ominąć. Umiejętność omijania czy wymijania. Nie pamiętam dokładnie, ale w tym celu jeszcze sobie szybciutko zrobimy jakiś tuning mocny. Już nie będziemy zmieniać furki. Damy S1900. Hide and seek. No jest to ciekawe, ponieważ gra jeden się chowa, a pięciu szuka. Dobra, zajmijmy się zadaniem. Żeby przyspieszyć proces, można przejść na Horizon Solo, co znacząco zwiększy ruch na drodze i przyspieszy zadanie. Ok. Teraz przejdziemy sobie do może przedmiotów kolekcjonerskich. Miejski tor przełajowy.
Szybciutko rozbijamy i przechodzimy do kolejnego zadania. Teraz zaliczymy sobie dodatek Hot Wheels. Zaczniemy od strefy pomiarowej. Nie mam żadnej furki przygotowanej. No to może X5 zrobimy. Chociaż X6 szybsza. X6. Mam już nawet przygotowaną furę, zobaczymy. Okej, zadanie nie jest trudne. Trzeba tylko się rozpędzić na samym początku.
You have arrived at your destination.
Okej, przejdźmy do mistrzostw. A, jesteśmy tutaj, okej. Aha, takie furki. No to co? Rimac.
No będą to szybkie mistrzostwa, niezależnie nawet czy będą to na torach wyścigi, czy będą to odcinki. Najmocniejsza fura z gry, więc będzie zabawa. Oczywiście przeciwnicy tutaj nie mają żadnych szans, bo do Rimaka, no... <laughs> Rimac nie ma sobie równych. Dwa okrążenia, czyli wnioskuję, że będzie to długi tor. Często będziemy się odbijać, ponieważ chcemy jak najszybciej to zaliczyć, bo tak naprawdę no widać, że nie ma tu najmniejszego problemu. O, mój ulubiony etap. Jeszcze dodatkowo. No i lecimy. Może nie będzie taki najdłuższy ten tor, zobaczymy. Mamy najszybszą furę, więc naprawdę szybko przebiega ten wyścig. I już kółko. Nie, no to bardzo szybko. Bardzo szybko. Więc podejrzewam, że mogą być to trzy wyścigi po dwa kółka. No ale cały czas lecimy praktycznie ponad 300, więc bardzo szybko mija wyścig, bardzo. No nie da się lepiej praktycznie. Są chyba jeszcze szybsze fury, Jesko może jest szybsze, ale na pewno nie lepsze w sterowności i tak dalej.
Bardzo szybko rozwija furka prędkość. Elektryk, najmocniejszy elektryk z gry. I zarazem jedna z najlepszych fur. No i już. Wyścig błyskawiczny, 3 minuty, 2 okrążenia. Sprint. No tym razem mamy sprint, to nawet lepiej. Lecimy. Ależ to jest fura, no nie no. Co za start, co za prędkość. Spadaj! No i mamy to, już tylko dojechać. Co będzie oczywiście bardzo łatwe, szybkie i przyjemne. O kurde, nie w tym kierunku.
Się zagapiłem. Ale to nic, to nic. Jak widać, <laughs> no bezczelny błąd z mojej strony. Myślałem, że to jest w ogóle w innym kierunku zakręt. Szczerze mówiąc w prawo, a to był w lewo, a grafka nie zauważyłem na minimapie. W każdym razie nieważne, już mamy zaliczony drugi wyścig. I pozostało nam już tylko ukończyć mistrzostwa. Ogólnie mamy już sporo punktów, dlatego też po zakończeniu mistrzostw wrócimy do Meksyku. Tam zaliczymy zadanie cotygodniowe i to powinno już zamknąć pierwszą część poradnika. Kolejny sprint, no i pięknie. Będzie bardzo szybka akcja. Lecimy, kończymy te mistrzostwa. Co za prędkość, kurde. Nie mogłem się odkleić. Magnesy. Dobrze, że magnesy nas same kierują w odpowiednim kierunku. Za chwilę już będzie koniec wyścigu. Wow. <laughs> Trochę ryzykowne to było, ale nie ma co tu już się nawet przejmować tym wyścigiem, ponieważ wiadomo, że za chwilę meta i mamy ogromną przewagę również wybierając Rimaka. Nie wymaga żadnych umiejętności. Po prostu sama zabawa.
Welcome back, Loco.
Okej, zobaczmy, co musimy wybrać. HSV 2014. Wygrać wyścig drogowy musimy teraz. Dlatego przygotujemy sobie jakiś tuning mocniejszy. Myślę, że A800 będzie odpowiedni. Mamy nawet tutaj jakiś wyścig obok, więc od razu sobie skorzystamy. Nie będziemy daleko szukać. No jak widać, tuning świetny od razu. <laughs> Bez kłopotu. No w ogóle na to wygląda, że odcinek też łatwy.
Ciekawa furka nawet. Fajnie się prowadzi. Mięciutko. Ładna sterowność. Całkiem niezłe hamulce. Nie wpada nadmiernie w poślizgi. Jeszcze chciałbym sprawdzić ręczny, tylko że nie mam okazji. O tutaj. No, mocny, mocny. Ciekawy. Już niedaleko do mety. Pięknie, o to chodzi. Lubię takie zakręty. No już widać metę na GPS-ie. Ok, zobaczmy, co w kolejnym rozdziale mamy do zrobienia. 6 gwiazdek w strefach pomiarowych.
Okej.
Turn around when it is safe to do so.
To jest całkiem niezłe.
Turn around when it is safe to do so.
Przejdźmy tylko do Horizon Live. Zobaczmy, ile jeszcze nam brakuje. A, już nic. Utrzymuj prędkość 274 km przez 10 sekund. Okej. Może trzeba wyższy tuning zrobić. No i udamy się oczywiście na autostradę w tego typu wyzwaniach. Jak zawsze.
Recalculating route. In 400 meters, turn sharp left.
Okej, dopiero odliczanie się zaczyna.
Turn sharp left. In 200 meters, turn sharp left. In 200 meters, turn.
Okej, możemy już odebrać pierwszą nagrodę, dlatego również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!